Serdecznie. Tu widzę dużo osób, które już w zeszłych edycjach uczestniczyły. Natomiast też tak na początku to ja się przedstawię, bo może ktoś mnie nie kojarzyć, więc Karol Wojtas. Ja będę Państwa oprowadzał i dzisiaj, i przez wszystkich kolejnych 11 następnych spacerów. Tu oczywiście, jeśli chodzi o tą taką, jakby to powiedzieć, teorię i praktykę tych spacerów, większość z Państwa było, ale to jest tak, że oczywiście jestem prowadzącym, ale zawsze Państwo coś mogą raz, że dopytać, dwa dopowiedzieć, bo tu są często osoby, które same coś w tych danych miejscowościach zrobiły, mieszkają, pewne osoby pamiętają, które ja na przykład osoby wspominam, więc tu są osoby na przykład z rodzin osób omawianych, więc zawsze będzie się można wypowiedzieć. Oczywiście witam wszystkich Państwa teraz też. Tu oczywiście na samym początku, no to chciałbym przywitać panie też oklaskami, niektóre już się odznaczają, ale to tu panią Elę i panią, jak panią na imię? Anię, zapomniałem właśnie, z przedstawicielki lokalnej organizacji turystycznej powiatu limanowskiego. W tym roku, jak Państwo widzicie, są koszulki z logiem organizacji i spaceru. Będzie takie koszulki, gadżety można wygrać podczas każdego spaceru. Tam później Państwu powiem, w trakcie trzeba uważać, a później na koniec będzie zagadka i ten, kto odpowie, to albo taką koszulkę, albo inny gadżet będzie w stanie wygrać. Koszulki, no jedna na spacer na razie, no. Ale w ogóle, ale to może będzie więcej, tu pani Ela czy pani Ania to powiedzą. Natomiast no witam oczywiście tu przedstawicieli samorządów lokalnych limanowskich, czy to powiatowego, czy miejskiego, więc nie żeby nie przedłużać, ale to pana radnego Stefana Hutka z powiatu, radnych miejskich, pana Leszka, pana Adama, kogo tu jeszcze z urzędów, no to oczywiście też pana Roberta Kowalskiego, przedstawiciela Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków. No oczywiście panie już też witaliśmy jako pracownice lotu. No i wszystkich Państwa, większość z Państwa też znam już osobiście, ale jakby ktoś z Państwa chciał jeszcze coś zaraz tu na wstępie powiedzieć, to oddamy mikrofon. Natomiast no, spacery zaczynają się dzisiaj. Jak Państwo widzieliście, tych spacerów jest tak jak w poprzedniej edycji 12, natomiast takie tempo sobie trochę narzuciliśmy szybkie, żeby przed przewidywaną kolejną jakąś falą pandemii zdążyć, więc prawie każdy weekend sierpnia, lipca, teraz sierpnia, później 1 września weekend, żeby to się udało odbyć. Nie tak jak w zeszłych latach, że to one były tam co tydzień, 2 tygodnie, no bo gdyby nam przyszło tak jak w zeszłych latach do listopada prowadzić spacery, no to może by się wszystkie nie odbyły, więc Jeśli Państwo dadzą radę, zapraszam na wszystkie. Jeśli się nie uda Państwu być na każdym, no to będzie też relacja krótka i na stronie facebookowej, i stronie www lokalnej organizacji turystycznej, ale też na portalach limanowskich, tak jak Państwo pewnie dowiedzieli się głównie z tego miejsca o spacerach. Też tu mamy taki pomysł też, widzę, że niektórzy z Państwa mają też swoje czy aparaty, czy komórki. Będzie prośba, bo oprócz tego, że tu oczywiście moim aparatem zdjęcia jakieś będziemy robić, też jeśli Państwo zrobią jakieś ciekawe ujęcie, gdzie ja oprowadzam, ja sobie sam nie zrobię w trakcie, to po prostu czy na Facebooka lokalnej organizacji turystycznej, czy później tam podamy maila lotu, będzie można wysłać takie zdjęcie, bo też myślę, że najciekawsze, jak już się odbędzie tych 12 spacerów, ale z tych 12 też jakieś najciekawsze ujęcia, myślę, gadżetami zostaną nagrodzone, jak Państwo będą chcieli. Natomiast teraz bym może oddał głos pani Eli, a też później też chciałbym tu przedstawicielom samorządu, tak tylko pokrótce, więc później pana Stefana, a tak na początku był pan Stefan i tak w trakcie będzie jeszcze tu jedną rzecz ze mną, jak przejdziemy, to w pewnym momencie uzupełniał. Natomiast też może któregoś z panów radnych, czy pana Leszka, czy pana Adama, bo obydwaj, prawda, z Komisji Kultury tu, prawda, Rady Miasta są, więc może też przywitają. No i oczywiście witam gospodarza, powiedzmy opiekuna pomnika, przy którym zaczynamy, o którym teraz powiemy, pana Stanisława Golonkę, wieloletniego nauczyciela.